Funkcjonariusze, pracownicy oraz zaproszeni goście wzięli udział w uroczystym apelu z okazji Święta Straży Granicznej. Uroczystości odbyły się na terenie Ośrodka Szkoleń Specjalistycznych Straży Granicznej w Lubaniu.
szesnastego maja tysiąc dziewięćset pięćdziesiątego pierwszego roku odpowiedzialność za ochronę nieruszalności granicy państwowej przejęła Straż Graniczna. dwadzieścia jeden lat służby to czas, który przyniósł wiele zmian dla naszego kraju. I tak jak zmieniała się Polska, tak też zmieniała się Straż Graniczna, dostosowując swoje struktury i zadania do nowych warunków. Szanowni Państwo, pozwólcie więc, że we własnym imieniu, jak również kadry naszego ośrodka, witam przybyłych gości na naszą dzisiejszą uroczystość. Kolejny jubileusz powstania Straży Granicznej skłania do krótkiej refleksji. Dynamiczne zmiany naszej formacji zarówno w zakresie zabezpieczenia logistycznego, jak i organizacji służby znalazły też swoje odbicie, odzwierciedlenie tu, w Ośrodku Szkoleń Specjalistycznych Straży Granicznej w Lubaniu. Ciągłe prace modernizacyjne prowadzone na terenie kompleksu koszarowego służą zapewnieniu jak najlepszych warunków bytowych słuchaczom naszych szkoleń. Natomiast gwarantem zdobycia specjalistycznej wiedzy jest wykwalifikowana kadra dydaktyczna, która jeszcze do niedawna wykonywała ustawowe zadania, jak my to mówimy, w linii, na placówkach Straży Granicznej. I która w tej chwili dzieli się swoją wiedzą i doświadczeniem z tymi młodymi ludźmi, którzy rozpoczynają przygodę z zielonym mundurem. Bogata oferta naszych szkoleń, obejmująca w tej chwili ponad sto różnych rodzajów szkoleń, obejmuje nie tylko tematy cudzoziemskie, służby granicznej, tresury psów służbowych, a także obejmuje tematy logistyki, pomocy medycznej, umożliwia słuchaczom zdobycie szerszych kompetencji i umiejętności. Prowadzimy także bardzo szeroką działalność międzynarodową. Jesteśmy agencją partnerską Frontexu. Mamy porozumienia o współpracy z organizacjami międzynarodowymi, z Organizacją Migracyjną, z Organizacją Bezpieczeństwa i Współpracy. Także współpracujemy ze szkołami zajmującymi się szkoleniem graniczników z sąsiednich krajów, z Niemiec, z Czech, Słowacji, z Ukrainy. Drodzy słuchacze, zwracam się teraz do Was. Przed Wami już ostatni sprawdzian dla tych, którzy zaczynają w tym tygodniu i pierwszy dla kursów podstawowych, które go skończyły wczoraj. Kończycie kilkumiesięczny cykl szkolenia. Wierzę, że miesiące spędzone w ośrodku ocenicie jako okres niezwykle pozytywny w waszych dalszych karierach zawodowych. Wszystkim wam życzę, aby spełniły się wasze marzenia, a plany, jakie wiążecie z dalszą służbą, przybierały realne kla-, realne kształty.
Już za kilka dni nasz kraj będzie areną Mistrzostw Europy w piłce nożnej. Przed nami kolejne i trudne, odpowiedzialne zadanie, które wielu z Was będzie wykonywać bezpośrednio na zewnętrznej granicy Unii Europejskiej. Życzę, by ten czas intensywnej i mozolnej służby przyniósł Wam bogate doświadczenia, które będą podstawą do dalszego rozwoju zawodowego, a przede wszystkim zainspirują do nowych pomysłów w działalności dydaktycznej. Powiem, ponad połowa mojej kadry wyjeżdża za kilka dni na cały okres Euro do bieszczadzkiego oddziału i ponad połowa kadry będzie nad Was patrzeć i z Wami współpracować w ramach Waszych praktyk, głównie na granicy zewnętrznej. Ciepłe słowa i szczególne gratulacje kieruję także do wszystkich dzisiaj wyróżnionych i awansowanych. Są oni, drodzy moi, potwierdzeniem Waszej wzorowej służby, pełnego zaangażowania w realizację powierzonych Wam zadań. Za tą ogromną pracę wszystkim serdecznie dziękuję. Pion, pion dydaktyczny, pion logistyczny, zabezpieczenie. Dziękuję bardzo i oczekujemy wykonywania zadań służbowych na takim poziomie. Dziękuję Państwu bardzo.
W czasie uroczystości funkcjonariusze Straży Granicznej otrzymali odznaczenia, medale, awanse na wyższe stopnie służbowe oraz zostali wyróżnieni odznaką pamiątkową ośrodka.
Szanowni Państwo, obecnie odbędzie się defilada pododdziału funkcjonariuszy i słuchaczy Ośrodka Szkoleń Specjalistycznych Straży Granicznej w Lubaniu.
Najbliższe dni większość z funkcjonariuszy Straży Granicznej spędzi poza miejscem zamieszkania w związku z zabezpieczeniem granicy wschodniej w czasie Mistrzostw Europy w piłce nożnej. Ponadto część pograniczników zabezpieczać będzie granicę zachodnią, gdzie na czas Euro przywrócona zostanie kontrola graniczna. W minionym okresie odbyło się wiele spotkań i konferencji na temat tymczasowej kontroli osób przekraczających granicę z Niemcami. Jak będzie wyglądała kontrola graniczna na terenie powiatów leżących w strefie przygranicznej, tłumaczy komendant placówki Straży Granicznej w Zgorzelcu Andrzej Torbicz.
Minister spraw wewnętrznych Jacek Cichocki podjął decyzję o tymczasowym przywróceniu kontroli granicznej na granicach wewnętrznych jako jednego z elementów systemu bezpieczeństwa podczas turnieju Mistrzostw Europy w piłce nożnej UEFA Euro dwa tysiące dwanaście w terminie od czwartego czerwca do pierwszego lipca dwa tysiące dwunastego roku. Zgodnie z planem <clears throat> w momencie tymczasowego przywrócenia kontroli granicznej granice lądowe będzie można przekraczać w wyznaczonych miejscach. Podróżni korzystający ze wspólnotowego prawa do y, swobodnego przemieszczania się muszą mieć przy sobie dokumenty potwierdzające tożsamość i obywatelstwo, to znaczy dowód osobisty lub paszport. Obywatele państw trzecich są zobowiązani do posiadania dokumentów uprawniających do przekraczania granicy państwowej, czyli paszportu, oraz potwierdzających prawo pobytu w Polsce, na przykład wizy. Aby przywrócenie kontroli granicznej na granicy wewnętrznej było jak najmniej uciążliwe dla podróżnych, działania Straży Granicznej zostaną dostosowane do realnego zagrożenia. Działania kontrolne będą prowadzone w określonych dniach i godzinach, w wybranych miejscach na szlakach komunikacyjnych przecinających granicę państwową. Tymczasowa kontrola graniczna realizowana będzie z wykorzystaniem pojazdów specjalistycznych Straży Granicznej, tak zwanych Schengen busów, które wyposażone są między innymi w przenośne urządzenia z dostępem do baz danych, urządzenia do weryfikacji autentyczności dokumentów, urządzenia do identyfikacji narkotyków oraz urządzenia do kontroli radiometrycznej. Kontrole nie będą prowadzone wobec wszystkich osób przekraczających granice państwowe, lecz tylko wobec wytypowanych na podstawie analizy ryzyka i informacji przekazanych przez służby państw sąsiednich, w tym Policję Federalną Niemiec. W przypadku ustalenia osób, które mogą stanowić zagrożenie dla bezpieczeństwa lub dla porządku publicznego, wydawane będą decyzje o odmowie wjazdu do Polski. W ramach przygotowań przeprowadzono ćwiczenia Między innymi na autostradzie A cztery w Jędrzychowicach, które potwierdzają zasadność przyjętych rozwiązań do organizacji punktów kontrolnych. Zdobyte doświadczenia pokazują, że prowadzenie kontroli granicznej w takich warunkach nie wpływa w istotny sposób na utrudnienia w ruchu na drogach przecinających granice państwowe. Reasumując, decyzja ministra spraw wewnętrznych w sprawie przywrócenia kontroli granicznej realizowana w celu poprawy stanu bezpieczeństwa państwa i przeciwdziałania mogącym zaistnieć zagrożeniom w czasie trwania Euro dwa tysiące dwanaście nie spowoduje znaczących utrudnień w przekraczaniu granicy państwa, w tym szczególnie mieszkańcom powiatu zgorzeleckiego i Görlitz.